Sebastian Fabijański. Postać, która w polskich mediach przewija się, no myślę, że tak z dużo większą intensywnością od tak około 2 lat. Większość z was podejrzewam, że zaczęła go kojarzyć w momencie, kiedy zaczął mieć beef z Quebonafide.
Mając rap w sobie, zrobiłabyś kawałek Ona wybacza moje wady, wybacza błędy.
Jezu, znam ten numer, o matko, ja to.
Słuchaj, no.
Też znam.
Bo Fabijański kiedyś skrytykował Quebo, później Quebo mu odpowiedział w jednym z bardziej znanych singli z jego płyty.
Słowo sukces sprawia, że chciałby cię zabić każdy. Raperzy rozumiem, ale kurwa Fabijański?
Już wtedy ten beef wyglądał dosyć jednostronnie, ale cała sytuacja jeszcze bardziej się pogorszyła, kiedy Sebastian Fabijański postanowił z jakiegoś powodu pójść do Hejt Parku, w którym uznał, że taką najbardziej bolesną szpileczką w stronę Quebonafide będzie parodiowanie go, przy czym parodiowanie naprawdę najwyższej próby. No w życiu nie widzieliście czegoś tak śmiesznego jak gość, który w taki dosyć nieudolny sposób próbuje sparodiować kogoś, kto już jakby nie tworzy jakąś postać.
Kim jesteś?
Jestem Romantic Macho, brat Romantic Psycho. Tyle chciałem powiedzieć.
Jestem trochę zaskoczony.
Bo on tam próbował parodiować tego Quebonafide, który był tym takim zahukanym chłopcem, więc no jakby, no już to było parodią Quebonafide, w sensie już on wykonywał parodię, a parodiowanie go jeszcze w takiej sytuacji i robienie tego przez jakieś 2 godziny non-stop na live'ie. Chciałem wam opowiedzieć o dość ciekawej grze Conflict of Nations. Conflict of Nations to strategiczna gra wojenna, która jest osadzona pod koniec XX wieku, na początku XXI, w którym bardzo mocny nacisk jest położony na nowoczesne technologie, zarówno te takie związane z infrastrukturą, jak i te wojenne. Rozgrywka prowadzona jest w czasie rzeczywistym przez internet, a naszym celem jest zwiększanie swoich ziemi i wpływów, co robimy oczywiście przy pomocy armii i wojen. Operacje mogą tam trwać nawet tydzień, dlatego można zbudować dosyć taką skomplikowaną strategię, która będzie bardziej rozłożona w czasie. Ważne jest też, żeby nie zapominać o rozbudowie infrastruktury, która obok armii i tych bitewnych aspektów jest drugim bardzo ważnym elementem gry, który ma duży wpływ na nasz rozwój. W grze znajduje się ponad 100 modeli wszelkich broni, samolotów, statków czy łodzi podwodnych. Drzewko militarnego researchu rozwoju zawiera ponad 250 elementów. Mapa zawiera ponad 100 krajów, które możemy podbić, a także, co ważne, możemy się z innymi graczami łączyć, zawierając klany i teamy, którzy oczywiście mogą nam pomóc w strategii, żeby zagarnąć jeszcze większe tereny. Ten aspekt społecznościowy w Conflict of Nations jest bardzo ważny, do tego na przykład dołożono specjalne czasowe challenge dla klanów, tak więc zdecydowanie jest tam co robić. Gra dostępna jest zarówno na komputerze i to i na przeglądarce, i na Steamie oraz w wersji mobilnej na Androida w Google Play czy na iOS-a w App Store. W opisie zostawiam wam linka, dzięki któremu pobierzecie grę zupełnie za darmo, co oczywiście pomaga mojemu kanałowi, no a dla was no to chyba nie muszę mówić, jaka jest korzyść z poznania fajnej gierki. Już nie przeszkadzam, wracamy do materiału.
No nie jest takim najlżejszym poczuciem humoru. Od tego czasu było jeszcze kilka innych takich aferek Sebastiana Fabijańskiego, niektórych nawet dużo większych afer, ale no większość z nich była, tak określę to, nie jest to typ afer, którymi się tutaj zajmujemy w HOPnews. My raczej mamy trochę inny profil. Na przykład to, co ostatnio Sebastian Fabijański zrobił, to idealnie pasuje. Sebastian Fabijański ośmieszył się na koncercie w knajpie, teraz się tłumaczy. To zwykłe niedogadanie. Ponieważ o koncercie Fabijańskiego rozpisują się wszystkie media, że się strasznie ośmieszył, że jak mógł to zrobić. I pewnie zastanawiacie się, w jaki sposób można się ośmieszyć na swoim własnym koncercie. No, muszę wam tutaj powiedzieć, że można, jeśli się nie do końca dogadacie z organizatorem, jeśli wszystko robicie w pędzie, bo macie bardzo produktywny dzień, jesteście bardzo zajętymi osobami. A propos mojego koncertu, o którym piszą media ostatnio, chciałem tylko powiedzieć, że to było zwykłe niedogadanie między mną a lokalem. Chaotycznie organizowane to wszystko w pędzie, ja z planu zdjęciowego i tak dalej. Jeśli ktoś się poczuł urażony tą sytuacją, która miała miejsce, to oczywiście przepraszam. Nie było to moją intencją. No, czyli taka tam sobie aferka, że po prostu koncert był źle zorganizowany i tam nie wszystko było dopięte po łebkach i no nie wyszło ostatecznie tak, jak on chciał i no teraz trochę mu głupio, bo musi zbierać baty od tych wszystkich mediów, no ale to nie była do końca jego wina, no bo po prostu nie dogadał się odpowiednio z lokalem, prawda? No widzicie, tak się składa, że redaktor pewnego wydawnictwa był akurat wtedy w tamtej knajpie i opisał całą sprawę. W ogóle z jakiegoś powodu on jest w artykule określony jako literacki influencer. Kocham polskie media. <laughs> Siadamy, zamawiamy drinki, chcemy też naczoski. Nie można, wnoszone są ostatnie dania. Właśnie zamknięto kuchnię, bo artysta sobie nie życzy. Nazwiska nie pomnę, aktor chyba, on wcześniej promował jakiś film z Rafalalą, to chyba nie wyszło, jakieś takie grzyby. Trudno. Siedzimy, pijemy, naczosków nie jemy, bo artysta, którego się nie spodziewaliśmy, sobie nie życzy, więc pozostaje nam tylko zazdrosne spoglądanie na stoliki ludzi, którzy zdążyli zamówić przed przyjściem artysty, który sobie nie życzy. Ale jeść też się nie da, bo ktoś drze ryja z balkonu. Ten artysta sypki oparł się o barierkę w pozie balansującej niebezpiecznie między nonszalancją a wyjebką. Mówi, że halo, proszę wstać i wszyscy proszę wstać. To jest kwestia szacunku. I cisza. Kto akurat nie kroił kotleta, co trzeba go zjeść, póki jest ciepły, bo potem nie jest dobry, wrócił do rozmowy. Ale dwa słowa może zdążył powiedzieć, bo artysta znowu krzyczy z balkonu. Ale nie jak mama, że obiad stygnie, tylko halo, to jest kwestia szacunku, proszę wstać. Ja przecież stoję, widzicie, żebym siedział, to wy też powinniście wstać. Na tym polega szacunek. Ludzie na sali ewidentnie mieli podobne wspomnienia jak ja i darcie ryja z balkonu kojarzyło im się z domu. Ale już, bo obiad stygnie, więc na twarzach malował im się gruby mindfuck, będący wynikiem konstatacji, że dorosłość polega na tym, że jesz sobie obiad, za który zapłaciłeś, a na balkon wychodzi nie mama, tylko jakiś obcy gościu, któremu ktoś zapłacił i ci mówi, że masz wstawać, bo on ma w piździe, że ci kotlet wystygnie i na tym polega szacunek. Dobra, kto tu przyszedł na mój koncert? Pyta wreszcie balkonista. Zacytowałbym piosenkę, że wszyscy ręce do góry, ale podniosły się ze cztery, więc nie zacytuję. To wstańcie i chodźcie pod balkon. Proszę zejść pod ten balkon, okej? A wszyscy pozostali, i tu zaczęły się mielić i mielić pod tą kopułą, tak, że gdybym miał te naczoski, co ich nie miałem, bo artysta sobie nie życzył, to zdążyłbym zjeść, przetrawić i wydalić.
Powinniśmy się dogadać w kwestii szacunku. Wszyscy pozostali też powinni wstać. Ja stoję, nie powinniście siedzieć. To jest kwestia szacunku. Z kwestią szacunku miałbym problem większy, bo mam taką myśl, że jakbym był artystą balkonowym, to może niekoniecznie bym się wkurzył na ludzi, którzy przyszli do miejsca, w którym z założenia się je po to, żeby, uwaga, zjeść, za to, że przeżuwają kotleta, do którego zdecydowałem się grać. Jeżeli nie pasuje mi granie do kotleta, to tego po prostu nie robię. No, chyba że tu nie chodzi o kwestię szacunku, lecz o kwestię ceny, którą ktoś zapłaci za granie do kotleta. Ale co ja tam wiem? Nauka, którą możemy wyciągnąć z tej sytuacji, jest taka, że nic się w życiu nie zmienia. Nieważne, czy masz lat 10 czy 40. Jeżeli ktoś drze na ciebie ryja z balkonu, to stawką najprawdopodobniej jest temperatura kotleta. I o ile można się spodziewać, że zostało to troszkę podkoloryzowane, żeby no historia cała była trochę śmieszniejsza, ale pokazuje nam to wszystko dosyć ciekawą rzecz. Okazuje się, że to raczej nie niedogadanie Sebastiana z organizatorami tutaj było powodem tego wszystkiego. To nie było tak, że koncert po prostu był jakoś źle zorganizowany, czy tak jak to Sebastian na Instagramie opisał, że był po prostu strasznie zabiegany. Tutaj jedzie z planu zdjęciowego, tutaj za chwilę jakieś nowe zajęcia, więc tak wpadł i może to nie było wszystko tak spięte, jak powinno być. Zgodnie z tym postem Sebastian kazał zamknąć kuchnię, żeby nie wydawała nic, bo nikt nie może jeść wtedy, kiedy on wykonuje swój repertuar muzyczny. Swoją drogą, bo Fabijański rapuje. W jaki sposób ma być przyjemne jedzenie i słuchanie rapu równocześnie? <laughs> Naprawdę wydaje mi się, że rap jest totalnie najgorszym gatunkiem muzycznym, żeby go ustawić tak, żeby gość przyszedł i tam koncertował, kiedy inni ludzie jedzą. Ale kazał zamknąć kuchnię, kazał też nie wydawać przekąsek, co jest w ogóle już dziwne, bo akurat przekąski to myślę, że mógłby easy zostawić. Nawet jeśli wcinanie jakiegoś głównego dania go tak strasznie oburza i nie lubi po prostu patrzeć na ludzi, kiedy mają wypełnione mordy i coś tam żują, kiedy on się stara i rapuje, no to przekąseczki naprawdę można było sobie zostawić, ale to jest tylko pół biedy. Bardziej zastanawiająca jest ta część, kiedy on każe wszystkim wstawać. Nie wiemy też, na ile dokładnie są zacytowane te zdania, które podobno mówił Fabijański, bo też mogą być podkoloryzowane, żeby brzmiały śmieszniej. Ale fragment o halo, to jest kwestia szacunku, proszę wstać, ja przecież stoję, widzicie, żebym siedział, to wy też powinniście wstać, na tym polega szacunek. No aż trudno to jakoś skomentować. <laughs> Kiedy gość idzie koncertować w restauracji i wymaga tego, żeby restauracja nie była restauracją, żeby ludzie nie siedzieli przy stolikach i nie jedli jedzenia. Za pierwszym razem, kiedy to czytałem, miałem raczej współczujące podejście, no że faktycznie wyjść z dziewczyną gdzieś sobie tam na jakąś fajną, elegancką kolację i tu się okazuje, że nagle wychodzi wam taki gość z przerośniętym ego i jego obraża to, że siedzicie i jecie to, za co zapłaciliście i po co tam przyszliście. To wydawało mi się, że no faktycznie straszne, no nie zazdroszczę, mega głupia sytuacja, ale im dłużej o tym wszystkim myślę, tym bardziej żałuję, że mnie tam nie było. To musi być generalnie dosyć niesamowite przeżycie. Macie co opowiadać znajomym przez przynajmniej miesiąc następny. A jak później doczytałem jeszcze w komentarzach u tego gościa, to raczej wszyscy inni goście mieli dokładnie takie samo podejście jak on, że no, nikt się nie ruszał, no bo nikt im nie będzie mówił, że mają wstać, żeby okazać szacunek. I raczej wszyscy na siebie spoglądali i było takie zbiorowe poczucie jedności, że Co to jest za gość i o co z nim chodzi? Przecież my tu wszyscy chcieliśmy jeść. Więc jeśli taki był tam vibe podczas całego tego wydarzenia, to tylko jeszcze bardziej żałuję, że mnie tam nie było. Tak więc to zwykłe niedogadanie między mną a lokalem, chaotyczne organizowane to wszystko w pędzie, ja z planu zdjęciowego i tak dalej. No tak nie do końca wydaje mi się, żeby było dobrym odniesieniem się do całej sytuacji. No Sebastian po prostu opisał swój dzień, ale my liczyliśmy na to, że opisze, dlaczego tak się zachował. Chyba że tu po prostu jest to zawarte między linijkami, tylko my tego po prostu się nie zorientowaliśmy i na przykład to, że on napisał, że właśnie zwracał z planu zdjęciowego, to powinniśmy na przykład wszyscy wiedzieć, że on jest bardzo bullyingowany przez środowisko aktorskie i że każdy dzień na planie zdjęciowym jest dla niego koszmarem. Wszyscy koledzy aktorki go tam poniżają i się z niego śmieją, tam reżyser to w ogóle mu pluje w twarz codziennie, jak on przychodzi. No i jak on wraca z tego planu zdjęciowego, to ma średni humor, chciałby, żeby ktoś mu okazał chociaż taką odrobinkę szacunku i może jakby to z tego wynika i to jest jakaś powszechnie wiadoma informacja i dlatego on w ogóle napisał o tym planu zdjęciowym, bo w innym wypadku nie mam pojęcia, po co w ogóle pisać o tym, że był on gdzieś wcześniej na jakimś planie zdjęciowym. Tak więc Sebastian, fajnie, że opisałeś, że no miałeś tam ciężki dzień i tak dalej, ale jakbyś się jeszcze odniósł do tej dramy, właśnie tej, którą tutaj omawiamy i tego, że kazałeś wstawać ludziom i że zamknąłeś kuchnię i nie pozwalałeś ludziom jeść, to by było naprawdę bardzo fajnie, jakbyś jeszcze właśnie do tego się odniósł w jakikolwiek sposób, to by było super. A oprócz tego w dzisiejszych newsach iście kosmiczne wyniki nowego portalu dla młodzieży od TVP, Jaś Kapela ma pozwać Sławomira Mentzena, a także wiele więcej, jak zawsze. Nie mamy czasu? Zaczynajmy. Może w ramach takiej szybkiej ciekawostki, jak to zawsze na początku robię, zostało zapowiedziane Sims 5. Mam wrażenie, że ta informacja gdzieś tak zginęła ostatnio w gąszczu innych informacji i wcale nie było o tym tak głośno, jakbym się spodziewał. Ale tak, zostało zapowiedziane The Sims 5. Z ciekawszych rzeczy, które już wiemy, ma być tam wprowadzony tryb wieloosobowy i to w ogóle cross-platformowy. Więc wieloosobowe Simsy zaczynają mi bardzo mocno wyglądać jak Metaverse, czy nie wiem, jakiś Roblox albo Minecraft. W sensie, to jest w ogóle temat, który możemy kiedyś obgadać, w którą stronę mogą pójść Simsy. Ale no, taka ciekawostka, Simsy 5 już zostały zapowiedziane, na razie są podobno na bardzo wczesnym etapie produkcji, ale jak wyjdą, no to pewnie będą miały trochę więcej funkcji niż Simsy 4. <laughs> Następny news. Zbliża się święto niepodległości. Jest to specjalny czas już od wielu, wielu lat w Polsce i wszyscy tylko obserwują, kto tam z kim się będzie bił akurat w Warszawie. Dyskusje o tym, czy Marsz Niepodległości jest taki w porządku, jak się go maluje, trwają już od bardzo dawna i kto prowokuje na nim agresję. Natomiast teraz na telegramie grupy Szturm, powiązanej z narodowo-radykalnym miesięcznikiem Szturm, opublikowano taki wpis. 1 listopada w Narodowe Święto Niepodległości widzimy się w Warszawie. Razem uczcimy kolejną rocznicę odzyskania niepodległości. Tak jak w poprzednich latach na Marszu Niepodległości przejdzie kolumna nacjonalistyczna, którą współtworzą środowiska narodowe, a więc te, które od samego początku brały udział i tworzyły marsz. Wobec coraz bardziej piknikowej atmosfery oraz wszelkich politykierskich sporów, awantur i cyrków nie może zabraknąć głosu czystego, bezkompromisowego i radykalnego nacjonalizmu. I generalnie w ogóle bym o tym nie mówił, bo szczerze mówiąc mało mnie interesuje kolumna nacjonalistyczna, która przejdzie przez Warszawę 11 listopada. Jeśli są osoby zebrane wokół jakiejś idei i no, chcą zorganizować sobie coś swojego, no to Niech organizują, jeśli będzie to zgodne z prawem, no to jak najbardziej. Niech mają swój specjalny pochód, który będzie wyglądał właśnie w taki sposób, w jaki oni tego sobie życzą. Tylko bardzo zastanawia mnie wobec coraz bardziej piknikowej atmosfery, bo z tego co ja kojarzę, przy tych dyskusjach co roku na temat tego, czy marsz powinien w ogóle przechodzić przez Warszawę, czy nie powinien, to zawsze jest ta jedna strona, która mówi, ej, bo w tym Marszu Niepodległości to już dawno przestało chodzić o świętowanie niepodległości, tylko tam idą po prostu ludzie, którzy chcą porozrabiać i którym nie chodzi o to, żeby świętować, że Polska jest niepodległa, tylko którzy chcą się tam pobić z policją, zniszczyć trochę coś w mieście i tak dalej. I wtedy przeważnie, poprawcie mnie proszę, jeśli się mylę, ale przychodzi druga strona i mówi, nie, nie, to wcale nie tak. Przecież na Marsze Niepodległości przychodzą rodziny z dziećmi, tam przychodzą całe rodziny z wózkami i tak dalej, to są normalni Polacy. No i wtedy gdzieś tam przeważnie zaczyna być kłótnia, że ta pierwsza strona mówi, nie, nie, wcale my tam nie widzimy dzieci w wózkach, a ta druga strona mówi, no jak to, przecież tutaj jest zdjęcie, tutaj jest filmik, jak idą zadowolone rodziny, czemu chcecie im tego zakazywać? Niech Polacy świętują patriotyczne święto. I to myślałem, że był taki argument, co do którego każdy się zgadzał, ale tutaj wobec coraz bardziej piknikowej atmosfery, czyli im nie pasuje ta piknikowa atmosfera. To jaka powinna być atmosfera na święcie, które jest organizowane z okazji tego, że Polska odzyskała niepodległość? Wydaje mi się, że to określenie nawet piknikowa atmosfera jest jednym z lepiej pasujących do tych, jaka tam atmosfera rzeczywiście powinna panować. Polacy się cieszą, mamy patriotyczne święto i wszyscy możemy przez chwilę się połączyć, że nawet jeśli głosujemy na różne opcje polityczne, to w tego jednego dnia wszyscy jesteśmy Polakami i możemy sobie po prostu na luzaczku przejść przez Warszawę i sobie pomyśleć, fajnie, że ta Warszawa jest polska. Jeśli komuś przeszkadza coraz bardziej piknikowa atmosfera, no brzmi to co najmniej niepokojąco. Następny news. Dawid Podsiadło zrobił trochę podobny prank do Quebonafide, bo Quebonafide, kiedy wydawał Romantic Psycho, to do wszystkich osób, które zamówiły w preorderze tę płytę, wysłał na tam chwilę przed premierą dodatkową płytę, także wszyscy myśleli, o, czyli dostałem przedpremierowo Romantic Psycho. Jednak okazało się, że ta płyta była cała trollingiem i tam były same rzeczy nagrane w takiej tragicznej jakości, wszystko było dla ewidentnej zwały, a ta płyta główna przyszła ze 2 dni później. Wtedy, kiedy rzeczywiście miała mieć premierę, a ta wcześniejsza płyta miała być tylko takim żarcikiem, że no tutaj już ludzie myśleli, że dostali płytę, wsuwają do odtwarzacza i tu zupełnie nie jest to, czego się spodziewali. Dawid Podsiadło zrobił coś całkiem podobnego, ponieważ, jak pewnie większość z was wie, w ostatni piątek wydał płytę, a w środę dał specjalny kameralny koncert na około 400 osób, gdzie zostali zaproszeni głównie przedstawiciele mediów, podczas którego właśnie rozdał im po płycie, mówiąc, że no proszę, tu jest przedpremierowo, możecie sobie odsłuchać. Na tej płycie rzeczywiście były utwory z płyty, że tak to ujmę, tylko były lekko zagadane.
<laughs> Cześć kochani, to ja, Dawid. To nie jest fragment piosenki Wirus. To jest fragment piosenki, która mówi: zostałeś wkręcony, zostałeś wkręcony, okej?
To nie jest takie duże wkręcenie, no. Jest jeszcze jednak parę dni do premiery, więc nie mogę dawać wam prawdziwej płyty, ale
To taka dosyć zabawna, luźna akcja promocyjna, pomyślałem, że wam pokażę, bo wholesome. Następny news. TVP ostatnio założyło portal dla młodzieży Swipe2. Już teraz nie pamiętam, czy wam to mówiłem w HopNews, czy miałem wam to powiedzieć i zapomniałem, ale PiS zdecydowanie od jakiegoś czasu bardzo mocno uderza w młodych. Mieliśmy tam jakieś pisowskie konto na TikToku, które było zrobione tak dla młodych. Co chwilę przewija się temat zrobienia konserwatywnego Netflixa, a w ostatnim czasie uruchomili portal o nazwie Swipe2, który wygląda no właściwie jak Newonce. Profil treści, jakie tam się pojawiają, też jest dosyć podobny i tutaj akurat nie ma jakiegoś wielkiego zdziwienia, bo sam się dziwiłem, że jest tak mało portali dla młodzieży, czy takich jakichś, no nie wiem, nazwijmy to bardziej artystycznych. No tak rzeczywiście jest dosyć duża pustka na rynku, kiedy, nie wiem, chcecie się dowiedzieć czegoś o świecie, a na przykład nie przepadacie za czytaniem onet.pl. Tam wiele razy myślałem nad takim portalem, ale to w ogóle historia na inny moment. Mimo że jako redaktorów zatrudnili tam naprawdę spoko osoby i o tym też możemy w ogóle pogadać na przykład w następnym HopNews, bo jeden z autorów, który zaczął tam pisać, nagle zaczął kasować swoje nieprzychylne tweety o TVP, mimo że cały czas twierdzi, że on taką niezależność zachowuje. Dwóch takich no naprawdę czołowych polskich producentów hip-hopowych pokłóciło się o podcast, który wyszedł właśnie dla Swipe2. Bardzo chętnie opowiem wam o tym kiedyś więcej. Generalnie w redakcji pracuje około 30 osób. Ich kampania reklamowa ruszyła już na dobre, bo zarówno w miastach możecie zobaczyć billboardy reklamujące Swipe2, ale też w internecie. Oczywiście chyba nikomu nie muszę przypominać, z czyich pieniędzy idzie na ten marketing i za czyje pieniądze jest reklamowany ten fantastyczny portal. Jeśli chcielibyśmy się dowiedzieć, ile na to wszystko poszło pieniędzy, to na stronie Swipe2 jest taka zakładka, możemy to sprawdzić. Tyle, ile kosztuje stworzenie portalu. A, no to nie, no to już wiemy, jaka kwota została wydana z naszych pieniędzy. Bo wszyscy przecież się orientujemy, ile mniej więcej może kosztować stworzenie takiego portalu. Każdy z nas zakładał 30-osobową redakcję. Tylko że no to nie jest prawda. No to nie kosztuje tyle, ile stworzenie portalu, bo wykupiliście reklamy. I nikt nie ma pojęcia, ile mogą kosztować te wszystkie gigantyczne billboardy, które są porozwieszane w miastach, ale spodziewam się, że no nie mało, ani nie były tak gratis do stworzenia portalu. Nie mówiąc już o tym, że znając te wszystkie afery, ile kosztuje, nie wiem, odświeżenie loga jakiejś gminy i się okazuje, że grafik kasuje jakieś tam 200 tysięcy za stworzenie projektu. Czy nie wiem, żeby podać coś bardziej świeżego, chociażby te patriotyczne ławki za kilkaset tysięcy. To ja tak mając w głowie te wszystkie afery, naprawdę nie mam pojęcia, ile to znaczy, że kosztuje to tyle, ile stworzenie takiego portalu. Bo to może znaczyć, że kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy, ale równie dobrze się może okazać, że to kilka milionów i oni uznają, że no, stworzenie portalu kosztuje około 200 milionów złotych. No dobrze, ale jak to się przekłada na oglądalność? Niestety no, nie mamy dostępu do statystyk samego portalu, ani też nie możemy zobaczyć, ile razy została pobrana ich aplikacja chociażby w App Store, no bo te statystyki nie są dostępne publicznie. A skoro nawet statystyka, ile kosztuje ten portal, nie jest publiczna, to naprawdę bym nie liczył na to, że kiedykolwiek się dowiemy, ile razy ktoś na iPhone'ie pobrał Swipe2. Ale tak się składa, że Google Play już na przykład udostępnia taką informację. I z tego możemy się dowiedzieć, że Swipe2 zostało pobrane Około 500 razy, to znaczy ponad 500, a mniej niż 1000. Dosłownie jest to niecałe 1000 pobrań tej aplikacji, przy tym całym marketingu. Centrum Informacyjne TVP już wydało swoje oświadczenie. SwipeTo jest portalem wertykalnym, którego kampania, nastawiona na budowanie zasięgów w długoterminowym horyzoncie czasowym, dopiero wystartowała. Liczba użytkowników, którzy codziennie odwiedzają serwis, jest na tym etapie zadowalająca. Zgodnie z założeniami, grono osób pojawiających się na stronie, jak i korzystających z aplikacji będzie sukcesywnie rosło. No, fajne założenie całkiem. Portal jest promowany w kampanii outdoorowej i digitalowej we współpracy z agencją, no to już nie jest ważne z jakimi agencjami. Ale dajcie znać, czy chcielibyście posłuchać o reszcie tych aferek, które miały miejsce dookoła SwipeTo w ostatnim czasie, właśnie to kasowanie tweetów czy kłótnie producentów. Następny news. Przedstawię wam tego newsa w taki sposób, żeby nie wytłumaczyć wam, o co tak naprawdę chodzi, bo to w ogóle nie jest ważne, o co oni się pokłócili. Bardziej chodzi o to, jak się pokłócili. A tego nie widzimy dosyć często. Całość zaczęła się od tweeta Donalda Tuska. Przykra sprawa, nie lekceważę jej. We wtorek o 13 odniosę się do niej publicznie. Tak, to o aferze podsłuchowej, pisowskiej aferze. I o scenariuszu napisanym dla Kaczyńskiego obcym alfabetem. To zretweetował Maciej Wąsik, czyli wiceszef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Proszę zabrać na konferencję Radka Sikorskiego. Pewnie dziennikarze mają do niego kilka pytań na temat obcego alfabetu. Będzie? Taka, wiecie, klasyczna szpileczka polityczna, którą trzeba w jakiś tam sposób odbić, albo może nawet nie trzeba, może można to zignorować. Sikorski postanowił odpowiedzieć. Powiedz knurze to, co insynuujesz otwartym tekstem. Obiecuję dać szansę udowodnienia w sądzie. A jak nic nie masz albo się boisz, to się zamknij. No, zdanie zaczęto od powiedz knurze, wiadomo, no, standardowa wypowiedź polityka. Natomiast pan Maciej Wąsik nie pozostał dłużny i na to też odpisał. Cytując, jakaś pizda, wiesz, taka. Zamiast ją dowartościować, przepierdolić jak trzeba. I się zemściła, suka. Knur, suka, przepraszam, nie nadążam za standardami z Chobielina, milordzie. Tak, polscy politycy na Twitterze wyzywają się od knurów, od pizd, że pizdę to trzeba przepierdolić jak trzeba. Ja nie mam pojęcia w ogóle, jak ja to będę cenzurował, aż mi głupio takie rzeczy w ogóle wypowiadać na głos. Wspaniały jest ten poziom debaty publicznej w Polsce. Następny news. Kancelaria Mentzen na swoim profilu na Facebooku zamieściła reklamę swojego szkolenia. Zapraszamy na dzisiejsze bezpłatne szkolenie dotyczące 50% kosztów uzyskania przychodu. Prowadzący wyjaśnią, jak je wdrożyć i prawidłowo z nich korzystać. Do zobaczenia o 20. I całego posta zilustrowali krótkim memem z Pudzianem oraz Jasiem Kapelą i jego zdjęciem z Prime MMA. Na całą sprawę odpowiedział Kapela. Wykorzystano tam mój wizerunek bez mojej wiedzy i zgody. Rozumiem wykorzystywanie wizerunków osób publicznych do robienia memów. To popularne w internecie i nie mam nic przeciwko temu. Ale tutaj doszło do wykorzystania przez kancelarię Mentzen mojego wizerunku do reklamy kursów. I podkreślam, zrobiono to bezprawnie. Nie mają mojej zgody na wykorzystanie wizerunku, ani też zgody federacji, która, zgodnie z umową, ewentualnie mogłaby udzielić zgody na wykorzystanie wizerunku. Nikt się do mnie nie odezwał, nie skomentował. Jestem na etapie konsultowania z prawnikami tej sprawy, co można tutaj zrobić, ale skłaniam się ku pozwowi sądowemu. Choć jestem osobą publiczną, to mój wizerunek został wykorzystany w celach reklamowych. To złamanie prawa autorskiego i wykorzystanie wizerunku. Ale to też naruszenie moich dóbr osobistych. Jestem tam przedstawiony w negatywny sposób. To duża, rozpoznawalna firma. Wydaje mi się, że przy takim wykorzystaniu wizerunku powinni mi zapłacić. Tak więc jeśli Jaś Kapela, lewicowy aktywista, pozwie kancelarię prawną Mentzena, bardzo no prawicową sprawę, że tak to określę, O wykorzystanie bez jego zgody jego własności. Kiedy to przeważnie lewaki chcą się wszystkim dzielić i żeby wszystko było dla wszystkich, prawaki chcą bardzo przestrzegać prawa, prawa do własności i tak dalej, żeby tutaj szanować, co jest czyje, a na samym końcu Jaś Kapela pozwie jeszcze kancelarię do sądu. Nieprawdopodobne, fantastyczna ironia. Przypominam o linku do darmowej gierki w opisie. Was to nic nie kosztuje, sprawdźcie, czy wam się podoba, a oczywiście mojemu kanałowi to pomaga. Jeśli nie widzieliście ostatniego filmu o Amouranth, w którym, no myślę, w dosyć dokładny sposób przeanalizowałem wszystkie fakty, jakie wiemy na temat tej sprawy oraz skonfrontowałem kilka najpopularniejszych opinii, które krążą w internecie, no to odsyłam was, teraz się na mnie wyświetla. Ja jestem Hop, wasz najlepszy